Cześć, witajcie, Paweł Lemański, portal muzykujkropkacom się kłania, to jest KORG OPSIX. 6 operatorów i kompatybilność z Yamahą DX7. Czyta jej banki bez problemu i jest z nim kompatybilny, można powiedzieć, że w 90%, ale to jest totalnie bez znaczenia, dlatego że ten instrument nie został stworzony przecież do odtwarzania cukierkowych pianin FM czy też basów, odnajdzie się w zasadzie w każdym gatunku. Każdy, kto słyszał o syntezie FM i o jej programowaniu, powiadał, nie chcę tego, to jest dla mnie za trudne i zdecydowanie miał rację. Tutaj jest zupełnie inaczej. Nie musisz być programistą, aby tworzyć brzmienia, a jeśli totalnie nie czujesz tego, to Korg zrobił to za ciebie. Wystarczy, że klikniesz sobie przycisk oznaczony kostką, to jest randomizacja. Na twoim presecie klikasz randomizację, instrument sam za ciebie robi brzmienie. Kolejne kliknięcie daje nam odejście w zupełnie inną stronę. Ile razy klikniesz, tyle razy Korg wyczaruje za ciebie doskonałe brzmienie. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że czasy starego FM-a, który szumiał, który był trudny w obsłudze, mamy już za sobą. Co ciekawe, KORG OPSIX to ten sam silnik brzmieniowy, to samo brzmienie, ale zupełnie inne presety. Presety, których nie usłyszymy w starej DX7 i w starej DX7 w ogóle nie spodziewaliśmy się takich rzeczy. No nie ma sekwensora krokowego, nie ma procesora efektów, a więc żegnaj stare brzmienie, witaj nowe w zasadzie na każdą okazję. Ja bardzo lubię grać na sinusie. Sinus dla mnie jest takim brzmieniem bardzo łagodnym, bardzo przyjemnym. Stosuję go bardzo często w moim wirusie. Natomiast przygotowanie tego brzmienia tutaj zajęło mi naprawdę chwilę. Wystarczy, że dajesz inicjalizację, masz już tego sinusa. Możesz w tym momencie użyć zupełnie innej fali, którą potrzebujesz. Dodajesz tylko efekty, lekkie portamento i brzmienie gotowe. Posłuchajcie. Na pokładzie nie dość, że mamy ekran OLED z analizatorem widma i oscyloskopem, to jeszcze dodano nam 6 sliderów i potencjometrów obrotowych. Slidery służą nam do tego, abyśmy mogli sobie sterować głośnością poszczególnych partów, czytaj operatorów, a znajdujące się nad nimi potencjometry służą do zmiany wysokości operatora, rozjaśniania każdego z nich, czy modulowania w zależności od wybranego algorytmu. To, który operator jest operatorem modulującym, Wskazuje nam kolor niebieski. 6 knobów, 6 kontrolerów obrotowych znajduje się po prawej stronie tego instrumentu. To tam będziemy sterować filtrem, tam sterujemy efektami, a przyciski poniżej tych knobów właśnie służą do wybierania różnych parametrów, którymi będziemy sterować. Jeden klik sterujesz efektami, jeden klik sterujesz filtrem, jeden klik sterujesz wysokością i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proste i bardzo funkcjonalne. I tutaj okazuje się, że KORG OPSIX to nie tylko syntezator FM, czyli nie tylko klasyczna DX7, a również potężny syntezator, który ma zapisane różne przebiegi fal w postaci wavetable. Co nam to daje w praktyce? 6 operatorów traktujesz jako osobne oscylatory. W związku z tym możesz 6 różnych fal załadować do instrumentu, rozstroić, a mogą to być te same fale. Masz jeszcze tryb Unison, który te oscylatory rozstroi za ciebie i rozszerzy. Oczywiście polifonia spadnie, ale do grania jedną ręką wystarczy w zupełności. Posłuchajcie, jak potężne narzędzie to jest. W klasycznym DX7 operator pracował na sinusie. Korg poszedł o krok do przodu i zaproponował zupełnie inne fale, które w zamian dają nam inne harmoniczne niż sinus. Ale to jeszcze nie wszystko, bo mamy 5 trybów pracy operatora. FM, modulację pierścieniową, filtr, filtr FM i wspomniane dodatkowe fale wavetable, których jest aż 21.
Cała reszta obok generatora dźwięku jest bardzo podobna do tego, co znamy w każdym innym syntezatorze, więc każdy będzie się czuł jak w domu. A co znamy? Każdy operator ma osobną regulację głośności i wysokości oraz obwiednie. Oprócz tego globalnie możemy skorzystać z trzech obwiedni i trzech LFO, które definiuje 23 przebiegi. Każdy operator może być odtwarzany na innej partii klawiatury. Co to oznacza? Możemy tworzyć po prostu splity, czyli na przykład, że od C do C będzie grał ten operator, od C kolejnego będzie ten i kolejny, i kolejny. Tak więc możliwości są naprawdę, naprawdę duże.
Mamy 37, co ważne, pełnowymiarowych klawiszy, czyli klawiszowcy, którzy na co dzień grają na dużych sprzętach, będą zachwyceni. Klawiatura jest czuła na dynamikę gry. 40 algorytmów FM. Możemy również programować własne algorytmy. Wirtualne patchowanie instrumentu ma 12 źródeł, a więc możemy dowolnie kierować modulację w dowolne parametry syntezy. Filtry, 11 typów. Mamy tutaj w zasadzie każdy filtr z popularnych instrumentów Korga. Poly 6, MS20, low pass, high pass i nie tylko, o różnych nachyleniach zbocza. Czymżeż byłby instrument bez efektów? 30 różnych efektów. I jest tutaj absolutnie wszystko to, co jest potrzebne. Chorus, kaczka, kompresor, głośnik Leslie, delay, a nawet tak modny ostatnio shimmer reverb. Ale to nie jest tak, że możemy wybrać tylko jeden efekt z bogatej listy efektów. Możemy wybrać trzy takie efekty, gdyż mamy niezależne trzy procesory efektów.
Wbudowany w Opsixa arpeggiator oferuje nam 7 przebiegów. Posłuchajcie. Sekwencer krokowy przyda się wszystkim tym, którzy chcą grać z różnymi innymi instrumentami podłączonymi do Opsixa. Mamy 16 kroków, 6 nutek na każdy krok. Możemy przebieg naszego sekwencera krokowego zmieniać, aby nam uruchamiał się od lewa do prawa, od prawa do lewa i tak dalej, i tak dalej. Swingujemy. Możemy edytować każdą nutę osobno, możemy nagrywać w sekwencerze krokowym zmiany na przykład filtra cutoff i nie tylko. Posłuchajcie.
Kiedy klikniesz odtwarzanie sekwencera krokowego, no to on się odtworzy, naturalna rzecz, ale w jednej tonacji. Ale kiedy klikniesz wyzwalanie sekwencera krokowego przez klawiaturę, no to będziesz mógł zmienić tonację w zależności od naciśniętego klawisza. Posłuchaj. Nagrywać do sekwencera krokowego możemy na dwa sposoby. Pierwszy, klikasz rec i poszczególne kroki sobie wgrywasz z klawiatury. Bez względu na to, czy zrobisz to z pauzami, czy bez, każdy krok zostanie zapisany automatycznie, więc poszatkuję to jako taki matematyczny schemat 16-krokowy bez żadnych pauz. No posłuchaj. Ale jeśli klikniesz Rec plus Play, włączy się metronom i będziesz mógł nagrać swoją partię z zachowaniem Twoich pauz. I to jest fajne. Posłuchaj. Sekwencer krokowy, a w zasadzie jego przyciski, możemy wykorzystać jako takie multipady. Zobaczcie.
Mamy również brzmienia ulubione, możemy się szybko dostać do naszych brzmień ulubionych. Mamy 4 banki, co daje nam 4 razy 16, 64 programowalne brzmienia. Od kiedy ten instrument jest u mnie w studio, to dostaję mnóstwo zapytań Opsix czy Wavestate. No bo te instrumenty są bardzo do siebie podobne pod względem płyty czołowej, to znaczy w zasadzie klawiatura i rozmiar instrumentu. Natomiast są to zupełnie dwa totalnie, totalnie różne instrumenty. I tutaj, jeśli kochasz przestrzenne pady, ale takie w stylu Omnisphere i brzmienia samplowane, no to Wavestate będzie świetnym narzędziem. Natomiast tutaj wszystkie leady, wszystkie takie dynamiczne basy reagujące na dynamikę gry, no i generalnie klimat syntezy FM, no to Opsix będzie tutaj królem. Tak więc Wavestate czy Opsix to jest totalnie nierozstrzygnięta sprawa. To są dwie zupełnie inne maszyny stworzone do zupełnie innych celów. Najlepiej mieć dwa. Swojego czasu po sieci hulał obrazek z prototypem Yamahy DX10. To było właśnie coś bardzo podobnego do Opsixa. Szkoda, że Yamaha tego nie zrobiła. KORG był pierwszy. KORG zrobił to naprawdę wyśmienicie. Mamy 6 operatorów, kompatybilność z DX7, importujemy SysExy i nam to pięknie, ładnie się zapisuje, czyli wszystkie oryginalne brzmienia możemy mieć w tym instrumencie. Sekwencer krokowy, procesor efektów, wszystko, co tylko możemy sobie zamarzyć w tym malutkim instrumencie. To byłoby na tyle. Wszystkiego dobrego na razie. Pozdrawiam, cześć.